Start!
Start! No i ruszyli Bartosz Świętek i Mateusz Pałdyna. Bartosz był najszybszy na torze eliminacyjnym. To jest ten zawodnik w całym ciemnym kostiumie, ale kiedy stanął tutaj obok nas, powiedział: jestem przerażony, jak patrzę na tę wieżę.
O!
A on tam teraz jest i walczy o bilet do wielkiego finału.
To polecamy w takim razie nie patrzeć w dół, bo w dół jest 12 metrów i o co prawda miękki ma teraz, ale zawsze troszeczkę lotu i emocji gwarantowanych. No i jest jednak Bartosz Świętek o długość drabinki przed Mateuszem Pałdyną.
Pierwszy, tak, prowadzi. Ale teraz finiszuje tu Mateusz Pałdyna. Goni Bartka. Mateusz jeszcze przechodzi na drugą drabinkę.
Zobacz, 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 zobacz!
No właśnie, ależ to będzie końcówka.
Zobacz!
A jednak Bartosz Świętek!
To pierwszy!
To on będzie w finale.
Ależ końcówka, ależ walka na ostatnich metrach. W zasadzie ostatni uchwyt i to jest piękny obrazek fair play dwóch wojowników trzeciego odcinka.